Widzę wioskę!
Wioskę masz?
Mam wioskę.
Ja. Mam dalej mam kopać?
Kop, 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 kop. Kop, bo czy tak, czy tak to będzie potrzebne. Najwyżej w kolejnym odcinku albo w czymś takim się przejdziemy. O, człowieku, widzę stos hejbali. Dlaczego ta je... A, dobra, ja myślę, że to jest świnia jakaś dziwna, a to po prostu było inne zwierzę. Dlaczego ten...
<laughs>
Ej, tak szczerze, nie chcę nic sugerować, ale mamy czarnych villagerów.
Czarnych? Czarnych?
Tak.
<laughs>
Ale dobra, oni tu mają Iron Golema. Jezus Maria, jak to wszystko wygląda. Nie, ja nie chcę na to patrzeć.
Na czarnych villagerów?
Nie. Nie, ja się zastanawiam, czy to villagerowie wydają takie dźwięki, czy to po prostu jest tu coś, co jest opętane.
Mam lapis dla Zuli.
Dobra, wiesz co? Życz mi szczęścia, idę w środku nocy do ciebie.
O! Idziesz do mnie?
Idę do ciebie, mam dwa łóżka.
Uuu. Ej, albo wiesz co, ja wyjdę i się prześpi.
Feeling washed. O, ja... Wracam się do wioski.
Czemu?
Zobaczyłem jednego potwora wielkiego. O, ja pierdół.
Jego Big Big?
Mam problem.
Jaki?
Jestem w domku otoczony przez zombie kwiaty.
Houston, mamy problem. Big Big. Też mam problem. Weź, jak będziesz wracał, to weź ten. Albo wiesz co, ja wyjdę z gry, prześpij się i wejdę.
On się przekopał! On się przekopał! On się przekopał!
A ten gościu.
Nie masz łóżek.
Jestem pod mapą.
Co?
Nie, przed sekundą zrespiłem mnie pod mapą. Ej, nic nie widzę. Ej, jak masz cokolwiek, weź do mnie przyjdź.
Nie mam nawet drewna. Nie mam jak do ciebie przyjść. Weź na mapie.
Ale to... Coś do mnie biegnie. Biegną do mnie te zombie kwiaty.
Zombie kwiaty.
Problem jest taki, że ja nic nie widzę. Widzowie tak samo.
To otwórz oczy.
Nie wiem, biegnę przez siebie, korzystam, żeby wiedzieć, gdzie lecę.
Gdzie ty jesteś?
Journey map. Jestem przy jeziorku z lawą. O, fuck. Nie wiem, człowieku, biegnę do wioski.
Okej.
Gdzie to... Jestem w jakiejś dziurze i umieram. Jest Moonflower. Ty, widzę naszą bazę. Tylko... O mój Boże. Ej, bo wpadłem do jakiegoś dołu.
Co?
Wpadłem do jakiegoś dołu.
Powodzenia.
A, wiem, gdzie ja jestem. Wpadłem do tego wielkiego kanionu i mam dwa serduszka.
To widzowie, patrzcie sobie na księżyc w tym czasie. Może.
Czemu? Ej, widzę twój nick, idę do ciebie, tylko jakbym miał czym kopać.
Ja słyszę zombiaki. Słyszę, że coś zabijasz.
Nie zabijam nic.
Was squashed by a falling anvil? Gdzie ja znów wpadłem? Wpadłem znowu do tej... O Boże. Nie mam pojęcia, co ja robię. Ale wyszedłem jakoś. I gdzieś znowu wlazłem. Co ja robię?
Co robisz? Nie rób nic pochopnego.
Wiesz co? Naprawdę by się przydały łóżka wcześniej. Biegamy w kółeczko, biegamy w kółeczko, biegamy w kółeczko, biegamy w kółeczko. Dzieci mnie gonią.
O, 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 o.
Ej, ty się tam fajnie bawisz, a mnie tu wszystko bije.
Niech to będzie zwariowana noc. Poczuj sobie wojownika moc.
Przestań. To jest człowieku horrorowy mod.
Drugiego.
Błagam, ile do dnia? Dobra, już niedużo do dnia. Jakieś dziecko już mnie ogląda.
Jesteś?
Jestem, ale serwerowego tego już nie ma.
Co?
Za dużo go używałeś, nie ma już. Nie ma, nie będzie.
Nie, nie. Dobra, to ja będę śpiewał. Później.
Ja się jeszcze będę męczył, bo copyrighty. Co tu jest?
Piwo Game. Gang. Dobra, jest już dzień?
Jest już dzień.
Okej, idę po drugie.
Ja w końcu coś widzę, widzowie też, a więc biegnę do wioski.
Waypointa zrobiłeś?
Jakiego waypointa, człowieku? Umieram o jakichś 10 minut.
A, to trzeba było tak od razu.
No nie, no nie widziałeś na czacie chyba z 4 powiadomień o tym, że nie żyję, co nie?
Wiesz, jesteś ślepy. Tralalelu, tralala.
Ej, jakieś yeti mnie bije.
Yeti kotleti? Czemu się noc zrobiła?
Tylko tobie. Coś cię goni. Was slain by the man from the fog. Nie wiem, człowieku, ja siedzę w jakimś rozwalonym domku i próbuję odpierać ataki jakiegoś bossa.
Jezu, miałem 56 żelaza.
Ale to wystarczy, że po prostu podbiegniesz pod nagrobek, on ci wszystkie itemy przywróci.
Właśnie tak zrobiłem.
Na szczęście to, co mnie bije, to mnie zadaje obrażeń kompletnie, ale nie mogę tego trafić.
Gdzie jest mój waypoint?
Ej, no kurde! Mam pomysł. Do rogu. Aha, ty mnie możesz bić, ale ja ciebie... Zabiłem go.
Ja szukam bazy.
Jakby ja wiem, gdzie jest baza, tylko ja musiałbym do niej dotrzeć. To... O mój Boże. Na twojej informacji Johnny Bravo ma już drugi odcinek.
Co?
Na twojej informacji mam już drugi odcinek.
Aha.
Dobra, i te dźwięki straszne wydają villagerowie.
Jest, mamy wioskę.
Dobra, tu jest cebula. Jabłka. Nie chciałem widzieć krokodyla.
Jakiego bombardilo?
I krokodyl mnie goni!
Co to za tygrys?
I znowu pod mapą.
Co to za mućka? Skąd zginąłem? Kto cię zabił?
Krokodyl.
Krokodyl?
No. A tak szczerze, ja już miałem się zwijać. Problem jest tylko tyle, że jak tam się wrócę, to <laughs> nadal będzie. I gdzie ty polazłeś? A ty jesteś w wiosce. Dobra, zabij tego krokodyla, ja zaraz wezmę swoje itemy, wrócimy do bazy, będziemy mieli łóżka.
Na razie to ja robię se kilof.
Na razie to co? Na razie to, człowieku, zbierz jak najwięcej rzeczy, które możesz i musimy się uzbroić.
Dobra.
Krokodilo bombardillo mnie zabił, no nie mogę.
Tralalelo, tralala.
Najlepsze jest to, że on mnie przyciągnął do wody i zaczął mnie tam chrzastać na lewo i prawo.
Ale tralala,
To jest jakieś mięso z skórą.
A ja się bawię w Mining Simulator.
Co to jest? Czy to jest kret? Nie, to jest jakiś terapin.
Kret?
Nie mam pojęcia, co to jest.
Podziemni rebelianci.
Mów głośniej, człowieku.
Podziemni rebelianci.
Widzowie nic zrozumieją z tego, co mówisz, jestem tego w 100% pewien.
A.
Ogólnie gdzie jesteś? Powiedz mi, masz to żelazo, czy nie?
Okej. Żelazo no zbieram.
A, bo ty jesteś w kopalni, dobra. Ogólnie ja idę, przeniesiemy bazę.
Ja nie mam pochodni.
Możesz mówić głośniej.
Że nie mam, przenieś się.
Bo ja cię rozumiem, ale widzowie nie. Dobra, najprostsze wejście do naszej chałupy do tej pory było tędy gdzieś. Była taka dziura. O, tu jest ta dziura. Tak? Tędy, tak. Dobra, tutaj. Jestem w bazie, zabieram rzeczy, które tu były i się stąd zwijamy.